Moje drogie dziecko, pobłogosławiłem Cię setkami błogosławieństw przez całe Twoje życie jako dowód, że mam dla Ciebie najlepsze błogosławieństwo. Jeśli byłem w stanie dać Ci te błogosławieństwa, czy nie sądzisz, że jestem w stanie dać Ci właściwe błogosławieństwo we właściwym czasie? Zamiast więc martwić się o swoje życie lub przyszłość, uwierz we mnie. Wiem, czego potrzebujesz i co jest dla ciebie najlepsze, i dam ci to we właściwym czasie. Więc nie grzesz, rozważaj moje słowo, módl się o wszystko i ufaj mi, przyjmij moją moc i wiedz, że Bóg podniesie cię w obecności tych, którzy cię odrzucili. Mówili, że twoje złamanie cię zniszczy, ale Bóg zmienił twoje złamanie w coś lepszego, On walczy o ciebie, więc zaufaj mi. Kocham cię i nie czytasz tego przez przypadek. To twoje potwierdzenie, że dasz radę, bez względu na to, jak to teraz wygląda, Bóg wynagrodzi twoją wierność, więc trzymaj się, bądź silny i nie poddawaj się. Jesteś następny w kolejce do cudu. Jeśli wierzysz w Boga, polub ten film. Bóg mówi ci dzisiaj, że nadszedł czas, abyś zapomniał o przeszłości, zapomniał o błędach i skupił się na tym, co robię w twoim życiu. Dzisiaj robię nową rzecz. Umieszczam w twoim życiu właściwych ludzi i usuwam tych niewłaściwych. Zamykam stare drzwi i przygotowuję cię na nowe możliwości. Proces przycinania może być niewygodny i bolesny, ale wiedz, że to dla twojego dobra. Bądź optymistyczny i gotowy, ponieważ Bóg mówi ci dziś, że grudzień będzie dla ciebie wielkim miesiącem. Doświadczysz kolejnych zwycięstw, uzdrowień, niespodziewanych błogosławieństw, wolności finansowej i duchowego wzrostu. Oświadczam, że nic w twoim życiu nie pozostanie takie samo. Otrzymasz wszystko, na co czekałeś i o co się modliłeś. Kocham cię. To, co dziś odkryjesz, zmieni twoje życie. W jednej chwili możesz zmagać się z płaceniem rachunków i martwić się o pieniądze, ale w następnej minucie będziesz przyciągać pieniądze jak magnes. Co sprawia tę zmieniającą życie różnicę? Nazywa się to genetycznym kodem bogactwa. Gdy go aktywujesz, twoje życie ulegnie transformacji, nigdy cię nie opuszczę ani nie porzucę. Zaufaj mojemu planowi i czasowi dla twojego życia. Podtrzymuj swoją wiarę i nadzieję, ponieważ pracuję za kulisami, aby przynieść przełomy, błogosławieństwa i możliwości. Uwolnij swoje zmartwienia i lęki przede mną.
Znam troski, które ciążą ci na umyśle, rodzina, zdrowie, finanse i związki, rozumiem presję, którą odczuwasz, ale pamiętaj, że nie jesteś sam w tej podróży. Jestem z tobą na każdym kroku. Miej wiarę w moją zdolność do zapewnienia ci opieki. Wyślę ci pomoc, której potrzebujesz, czy to w formie fizycznego uzdrowienia, wsparcia finansowego czy emocjonalnego. Ufaj, że znajdę dla ciebie drogę tam, gdzie wydaje się, że jej nie ma. Skup się na mnie i moich obietnicach, bo jestem wierny, by wypełnić je w twoim życiu. Bądź cierpliwy i ufaj mojemu wyczuciu czasu. Wiem, że czekanie może być trudne, ale pamiętaj, że organizuję wszystko na twoją korzyść. Dopasowuję okoliczności i usuwam przeszkody, aby doprowadzić do pozytywnych zmian. Ufaj, że mój plan dla twojego życia jest doskonały, nawet jeśli w danej chwili nie zawsze wydaje się jasny. Uwierz w siebie, bo ja wierzę w ciebie. Widziałem zmagania, które przeszedłeś i siłę, którą pokazałeś. Nie pozwól, by pochłonęły cię zmartwienia, bo ja się tobą opiekuję. Poddaj mi swoje obawy i pozwól mi pracować nad problemami, które cię trapią. Utoruję ci drogę, otworzę drzwi i zapewnię to, czego potrzebujesz. Wiedz, że nadchodzące miesiące niosą ze sobą potencjał przełomu i postępu. Grudzień będzie czasem przyspieszonego wzrostu i korzystnych rezultatów. Lipiec, sierpień i wrzesień również przyniosą znaczące zmiany dla niektórych z Was. Pozostań w zgodzie z moimi wskazówkami i bądź gotowy do działania, gdy Cię o to poproszę. Pośród wyzwań i wątpliwości pamiętaj, że jestem za Tobą, a nie przeciwko Tobie. Szatan może próbować zasiać w Twoim umyśle negatywne myśli. Ale nie daj się imienia, ucisz jego kłamstwa prawdą o mojej miłości i mocy. Pozostając ze mną w kontakcie i ufając mojemu planowi, pokonasz wszelkie przeszkody, które pojawią się na Twojej drodze. Przyjmij okres błogosławieństw i łaski, który wprowadzam w Twoje życie. Mam dla Ciebie niesamowity plan, wypełniony świadectwami i pięknymi historiami wyłaniającymi się z trudów, które przeszedłeś. Zachowaj silną wiarę, ponieważ Twój przełom ma miejsce teraz. Miej wiarę, bądź cierpliwy i ufaj mojej niezachwianej miłości do Ciebie. Pracuję w Twoim imieniu i nigdy Cię nie zawiodę.
Skup się na mnie, a zobaczysz manifestację mojej dobroci w swoim życiu. Przykro mi, ale nie mogę tego zrobić. W czasach radości i w czasach łez można znaleźć błogosławieństwa, bez względu na to, przez jakie próby przechodzisz. Jestem tuż obok ciebie każdego dnia i każdej nocy, na każdym kroku. Kocham cię i nie opuszczę cię, zaufaj mi, że zaopiekuję się tobą i będę ci wierny w każdym okresie, przez który przechodzisz. Zaufaj, że byłem z tobą w każdej sytuacji, w jakiej się znalazłeś. Zawsze cię wspierałem i chroniłem, nawet przez twoje łzy. Widzę szerszy obraz, nawet jeśli ty tego nie potrafisz. Nadchodzą zmiany, więc zaufaj mi całym swoim sercem. Jestem z tobą zawsze, jeśli chcesz bez wysiłku przyciągnąć ogromne ilości pieniędzy już dziś. Kliknij link w komentarzach poniżej, aby poznać szokujące sekrety bogactwa ujawnione przez nieuczciwego naukowca NASA. Subskrybuj nasz kanał, jeśli wierzysz w Boga. Trzymam Twoje życie w moich rękach i dbam o wszystko dla Ciebie. Uważaj na małe skarby, które codziennie dla Ciebie zostawiam. Podziękuj mi za nie, gdy je znajdziesz. Skup się na mnie i na tym, co Ci dałem, zamiast na zadaniach, które martwią Cię przez cały dzień. Zaplanowałem już jutro, więc odpocznij we mnie i szukaj mojej obecności. Bóg mówi dziś do ciebie, że być może stoisz w obliczu burzy i nie do końca widzisz wyjście. Wszystko, co musisz zrobić, to zrobić krok po kroku. Powiedz Bogu, wiem, że masz dobry plan na moją przyszłość, wiem, że prowadzisz mnie i kierujesz każdym moim krokiem. Wiedz, że działam w Twoim życiu i jestem z Tobą, by Cię pocieszać. Idź naprzód i przechodź przez burzę, pamiętając, że każdej burzy w końcu zabraknie deszczu. Masz zwycięstwo, wpisz i welcome the new, aby potwierdzić, że jesteś większy i silniejszy niż wszystko, z czym się mierzysz. Zaufaj mojej sile bardziej niż swojej. Kiedy czujesz się przytłoczony, powierz mi swoje brzemię, jestem w stanie poradzić sobie z każdą sytuacją i przynieść ci spokój pośród burzy. Czekałeś na ten przełom od lat. Czasami wydawało się, że to się nie wydarzy, ale ty zachowałeś wiarę. Nikt tak naprawdę nie wie, ile przez to przeszedłeś. Teraz jest twój czas, wierzę w ciebie. Nie martw się, nie zawiodę cię. Jesteś wystarczająco silny na nadchodzące bitwy.
Nie bój się, nie jesteś sam. Nie walczysz sam. Jestem z tobą w tej bitwie. Jest ona tylko tymczasowa, pozostań w modlitwie, zachowaj wiarę, idź naprzód i nie poddawaj się, modląc się do mnie, módl się z wiarą i jasnym umysłem. Zawsze mi ufaj i miej wiarę, bądź cierpliwy w trudnych chwilach i ufaj, że twoje modlitwy zostaną wysłuchane. Rozumiem to, co niewypowiedziane i mogę pojąć to, co niewyjaśnione, ponieważ moja miłość nie ogranicza się do słów czy myśli, ale mieszka w sercu. Uwierz, że będzie lepiej. Miej wiarę, wiem, że masz wiele na głowie, opieka nad rodziną, utrzymanie spokoju, zarządzanie finansami i rozwój kariery. Ciężar świata wydaje się przytłaczający. Pamiętaj jednak, że nie jesteś sam, przynieś wszystkie swoje zmartwienia i troski do mnie poprzez modlitwę. Udzielę Ci pomocy i poprowadzę Cię. Niebiańskie zasoby Cię wspierają. Nie musisz się martwić. Wspieram Cię, niedawno kwestionowałeś siebie, wątpiąc w swoją siłę i zdolności do realizacji tego, co umieściłem w Twoim sercu. Przypomnę Ci, że z Chrystusem możesz wszystko, nie pozwól, by strach zniechęcił Cię do podążania za marzeniami. Pamiętaj, że zawsze jestem po Twojej stronie i odniesiesz sukces. Bądź pozytywnie nastawiony i wierz w siebie, nie musisz się martwić, frustrować ani niecierpliwić. Chcę, abyś zaufał mi całym sercem. Już skierowałem Cię na właściwą ścieżkę. Rozumiem, że wokół Ciebie dzieje się wiele rzeczy, których możesz nie rozumieć. W tej zagmatwanej sytuacji nie obawiaj się. Jestem tutaj, by Ci pomóc. Wszystko ułoży się na swoim miejscu, a góry zostaną przeniesione. Módl się i wierz. Radość nadejdzie rano, dokonaj niewielkiej zmiany w swojej porannej rutynie i aktywuj przepływ nieograniczonego bogactwa, szczęścia, przyjemności, wolności i pewności siebie w swoim życiu. Odkryj sekrety przyciągania obfitości, sprawdzając link i komentarze poniżej. Subskrybuj nasz kanał, aby uzyskać więcej informacji. Zmierzyłeś się w tym roku z wieloma wyzwaniami i wiem, że Twój umysł jest zajęty różnymi myślami i troskami, Twoją rodziną, pokojem, finansami i karierą. Może się wydawać, że spoczywa na Tobie ciężar całego świata, ale zawsze pamiętaj, że nigdy nie jesteś sam. Powierz mi wszystkie swoje zmartwienia w modlitwie, a ja przygotuję dla Ciebie drogę.
Zasoby nieba stoją za tobą, nie martw się, ja cię wspieram, dziecko Boże, twoja wizja i sen były dokładne, obietnica jest prawdziwa. Nie jesteś szalony ani nie masz złudzeń. Czy widzisz działania wojenne wokół siebie? To dowód obietnicy, wskazówka, że zmierzasz we właściwym kierunku. Diabeł jest wściekły i zagrożony twoim istnieniem, ale nie przestawaj wierzyć, moje dziecko. Zachowaj wiarę. Nadprzyrodzone drzwi wkrótce otworzą się przed tobą z nieoczekiwanych miejsc i nieoczekiwanych ludzi, gdy będziesz nadal kroczyć drogą, którą ci wskażę, nawet jeśli nie ma to sensu, nawet jeśli ataki są wielkie, pamiętaj, że moje słowo jest tak i amen. Nie powróci ono nieważne, ale dokona tego, do czego zostało powołane w imieniu Jezusa. Wpisz tak, jeśli się zgadzasz, rozwinięcie dobrej relacji z samym sobą, gdy jesteś singlem. Zajmie trochę czasu. To ciężka praca. Wiele razy będziesz czuł się samotny. Będziesz płakać. Będziesz nieustannie pytać Boga dlaczego, po każdych zaręczynach, ślubie i przyjęciu z okazji narodzin dziecka zakradnie się zazdrość. Spojrzysz w głąb siebie i zaczniesz myśleć, że coś jest z tobą nie tak itp., ale kiedy już przejdziesz przez ten trudny etap, powoli zaczniesz akceptować siebie i dostrzeżesz, jak wielką wartość posiadasz. Zdasz sobie sprawę, że twoja samotność jest wyborem, możesz z łatwością zadowolić się każdym, kto poświęci ci uwagę i czas, ale wiesz, że zasługujesz na więcej. Przypomnę ci, że małżeństwo nie jest wymogiem do wypełnienia woli Bożej w twoim życiu. Stań się całością w sobie, kochaj siebie, uzdrawiaj i podążaj za swoim celem ze wszystkim w sobie. Wpisz tak, jeśli tego potrzebujesz, czy modliłeś się o zmianę jakiejś sytuacji? W jaki sposób czekasz? Czy czekasz z nadzieją, czy negatywnie? Jako dziecko Boże, nadzieja za Twoją duszę, Hebrajczyków godzina 6:19. Kiedy więc nie emanujesz nadzieją, że każdego dnia wydarzy się coś dobrego, zaprzeczasz swojemu prawdziwemu ja. Oczekuj czegoś niesamowitego, ponieważ coś niesamowitego już się w tobie wydarzyło. Bóg wprowadził się i uczynił swój dom w twoim sercu.
Bóg mówi do ciebie dzisiaj. Ludzie mogą cię jeszcze nie rozpoznawać, twój szef nie daje ci uznania. Krewni cię lekceważą i myślą, że nie masz wiele do zaoferowania. Możesz być teraz pomijany, ale nadchodzi czas, kiedy zostaniesz zauważony. Ludzie dostrzegą twoją wartość, twoje dary i talenty. Sprawię, że będziesz się wyróżniać, przejdziesz od bycia zauważonym do bycia odpowiedzialnym, od bycia nierozpoznanym do bycia faworytem. Wpisz 1313, jeśli wierzysz. Ogłaszam przełom, doświadczam nagłych wybuchów Bożej dobroci w moim życiu. Nie jest to tylko stróżka lub strumień, ale powódź Bożej mocy, uzdrowienia, mądrości i łaski. Przyjmuję przełomowy sposób myślenia i oczekuję, że będę przytłoczony Bożą dobrocią i zdumiony Jego łaską. Oto moja deklaracja, drogi Panie, chcę przeżyć ten dzień z postawą wdzięczności. Jestem wdzięczny za dar życia i za to, że mogę być świadkiem nowego dnia. Dziękuję Ci za to, że jesteś moim obrońcą, żywicielem, odkupicielem i Bogiem, który zaspokaja wszystkie moje potrzeby. Nawet gdy jestem niewierny, dziękuję Ci za Twoją wierność. Dziękuję Ci za to, że jesteś stałym źródłem pomocy w trudnych chwilach. Jestem wdzięczny za Twoją łaskę, siłę i przewodnictwo w stawianiu czoła wszelkim wyzwaniom, które pojawiają się na mojej drodze. Dziękuję za naszego Zbawiciela Jezusa, w którego imię się modlimy. Amen. Jeśli wierzysz w Boga, wpisz tak. Jeśli chcesz przyciągnąć obfitość bez wysiłku, zaczynając od dzisiaj, sprawdź link w komentarzach poniżej, aby odkryć zaskakujące sekrety bogactwa ujawnione przez naukowców z Rogue NASA. Subskrybuj nasz kanał, jeśli wierzysz w Boga. Jeśli znajdujesz się na ścieżce, której nie wybrałeś, a twoje życie zostało wywrócone do góry nogami przez różne trudności, takie jak śmierć, rozwód, problemy finansowe, utrata pracy, choroba, klęski żywiołowe lub wypadki, pociesz się wiedząc, że Bóg nie został zaskoczony przez te wydarzenia, On sprawuje kontrolę i już wie o wyzwaniach, przed którymi staniesz. Możesz mieć wrażenie, że nigdy się nie podniesiesz, ale Bóg wciąż ma dobry plan i cel dla twojego życia. On uczyni wszystko ku dobremu i odkupi każdą krzywdę wyrządzoną ci przez wroga. Skup się na Panu, a nie na okolicznościach. Trzymaj się Go i Jego obietnic, ponieważ On jest wierny i przeprowadzi cię przez wszystko. Modlę się za ciebie.
Modlę się, aby Bóg sprawił, że Twój umysł będzie bystry i skupiony na Nim. Niech strzeże Twoich oczu przed wszystkim, co bezwartościowe. Modlę się za Twoje uszy, aby słyszały Jego głos. Niech Twoje usta będą strzeżone, aby nie wydostawały się z nich żadne niepożądane słowa. Modlę się za Twoje serce, aby Bóg był w jego centrum, prowadząc Cię. Modlę się o wzmocnienie Twoich ramion i błogosławieństwo dla Twojej pracy. Modlę się również o wzmocnienie Twoich nóg, abyś mógł biec w wyznaczonym Ci wyścigu. Drodzy umiłowani, kiedy wyruszasz w wyścig, który Bóg przed Tobą wyznaczył, modlę się, aby Twoje stopy się nie męczyły. Niech szybko uciekają od grzechu i wiernie dążą do mądrości, sprawiedliwości, pokoju, miłości i prawdy. Proszę, odpowiedz tak, aby otrzymać to błogosławieństwo. Bóg potwierdza, że jako Jego dziecko jesteś ceniony, nadprzyrodzony pokój dzięki bliskiej relacji z Bogiem. Moje słodkie dziecko, jesteś już świadome, że zbliżenie się do mnie daje ci nadprzyrodzony pokój. Kluczowe jest uznanie swojej zależności ode mnie. Podobnie jak manna na pustyni, pokój nie może być gromadzony na przyszłość, dlatego przyjmij pokój, który otacza cię obecnie i rozkoszuj się radością, którą przynosi. Każdego ranka, gdy się obudzisz, spotkamy się ponownie, a ja zapewnię ci pokój potrzebny na ten konkretny dzień. Zaufaj mi, moje dziecko, i przyjmij pokój całym sercem. Gdy pojmiesz pełnię pokoju, będziesz przenosić góry i chodzić po wodzie. Kocham cię bardzo, więc dbaj o siebie. Jeśli jesteś gotowy, odpowiedz tak. Dodatkowo, podziel się tym filmem z 5 osobami, które ufają Bogu. Dostosowywanie kręgów zgodnie z Bożym planem. Czasami Bóg zmniejsza nasze kręgi z powodu rozmów, które słyszał, a których my nie słyszeliśmy. Zamiast kwestionować, przyjmijmy Jego mądrość. Niektóre osoby mają być w naszym życiu tylko przez pewien czas. Nie pytajmy dlaczego, ale zaufajmy boskiemu planowi.